Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i to jest mój podcast Z Wiatrem w grzywie, w którym opowiadam o rozwoju i o tym, co on może wnieść w Twojej codzienności. To już 99. odcinek podcastu. Piękna liczba, żeby zaprosić Ciebie na wyprawę po moc. W dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć o mojej najnowszej książce, która właśnie ma tytuł Wyprawa po moc, ale trochę też przyjrzeć się w ogóle, co to znaczy wyprawić się po moc. Mam poczucie, że całe moje życie właściwie jest taką wyprawą, a mocą przede wszystkim jest poszukiwanie siebie. To, dlaczego siebie trzeba szukać, to jest w ogóle temat na oddzielny podcast i tutaj tym się nie będę zajmować. Ale ja moc rozumiem w taki sposób, że jest to taki stan dostępu do siebie, czucia siebie, z którego to miejsca można być, ale też działać w takim ogólnym poczuciu właśnie, że ma się dostęp do mocy. Jest to na pewno coś bardzo subiektywnego, bo ktoś z zewnątrz może powiedzieć, na przykład często zdarza w jakimś na przykład doświadczeniu, czy z ludźmi, czy z końmi, że ktoś mówi, no ale widziałam u ciebie moc, ale tu nie chodzi o tę takie zewnętrzną ocenę, chociaż ona się czasami pokrywa, tylko o wewnętrzne odczucie. Nie mam na pewno na myśli mocy właśnie oderwanej od kontaktu ze sobą. Chyba niedużo w ogóle mogę o niej powiedzieć. Nigdy się nie zajmowałam wzmacnianiem ludzi. Zobaczcie, słowo wzmacnianie ma słowo moc w sobie. Wzmocnienie ma słowo moc w sobie. Ja nie zajmowałam się takim wzmacnianiem, który miał tylko się zająć taką zewnętrzną warstwą, żeby ktoś miał więcej mocy, mógł więcej mieć wpływu. Ja zawsze zajmowałam się mocą w kontakcie, mocą w poszukiwaniu siebie, mocą rozumianą jako właściwie stawanie się sobą. Tak bardzo, jakby w takim zgodzie z nurtem psychologii humanistycznej, Rogersem, czyli tym bardziej mamy moc, im bardziej jesteśmy sobą. Nie zajmowałam się też tym, myślę, że dlatego, że konie zupełnie nie wspierają takiego rozwoju. Z końmi rozwój jest holistyczny, uwzględniający to, co na zewnątrz i to, co wewnątrz. One zawsze zadają, oczywiście w cudzysłowie zadają pytania o najbardziej żywe kawałki wewnętrzne, niezależnie od tego, z jakiego one są rejonu. Natomiast to, co już mogę powiedzieć z perspektywy takiego swojego wewnętrznego odczucia, że nie ma nic bardziej satysfakcjonującego, wypełniającego w życiu niż poczucie wewnętrznej mocy. I szczególnie ten moment odzyskania kawałka siebie, długo nieczutego, albo nawet zaryzykuję stwierdzenie nigdy wcześniej nieodczuwanego, jest warte każdej wyprawy i każdej drogi.
Do eksploracji tej drogi po moc służy mój autorski model Niemoc, moc, przemoc i to właśnie o nim jest ta książka. W takim pierwotnym zamierzeniu gdzieś wiedziałam, że chcę po prostu napisać trochę więcej niż zazwyczaj mówię o tym kontinuum. Ale chciałam zrobić to inaczej. Dlatego powstała książka, nie książka, bardziej doświadczenie rozwojowe, książka paragrafowa, w której wiele decyzji należy do czytelniczki. Ale zanim opowiem, jak ona jest zbudowana i co tam się w środku może dziać, to powiem to, dlaczego miałam duże wyzwanie z tym, jak zrobić w ogóle książkę, która będzie czymś więcej niż czymś do czytania. I tylko ograniczone miałam możliwości w swoich rękach, ale najważniejszą rzeczą, którą też opisuję w książce, jest to, żeby zupełnie inaczej do niej podejść. Problem z książkami jest taki, że nie zawsze czytelnik w nie się zanurza. Może w te, w których jest jakaś opowieść, są jacyś bohaterowie bardziej, no ale akurat ta moja książka w ogóle taka nie jest, bo dla mnie od początku było jasne, że bohaterem ma być osoba czytająca, czyli ona nie może przeczytać fabuły kogoś innego, mimo że oczywiście tego typu opowieści są często bardzo inspirujące. Żeby stać się bohaterką książki, trzeba zacząć ją przepuszczać przez siebie. I to jest definicja, którą ja opisałam bardzo wnikliwie w książce. Co to znaczy przepuszczać książkę przez siebie? A tutaj ją tylko zahaczę. I oczywiście ten proces możecie używać także do wszystkich innych książek. Po pierwsze, przepuścić książkę przez siebie to szukać zrozumienia. Zastanawiać się, jak dane zagadnienie odnosi się do ciebie. Przeczytałaś 3 zdania? Coś cię zastanowiło? Nie idź dalej. Zatrzymaj się. Pomyśl o tym. Przepuścić książkę przez siebie to też czuć. Co się dzieje ze mną pod wpływem tego, co czytam? Do jakiej emocji mi najbliżej? Co mnie wkurza? Co niepokoi? Jeśli nie masz tego nawyku jeszcze zauważania swoich emocji przy czytaniu książek, to na początku może być trudne. Ta książka akurat składa się z krótkich esejów, właśnie po to, żeby zachęcić do studiowania siebie. Trzeba podróżować po niej powoli, robić przerwy i szukać tego, co się czuje. Przepuszczać książkę przez siebie to też sprawdzać tezy z książki w relacjach, rozmawiać z innymi, słuchać, jak dany temat realizuje się u nich, ale też pracować z książką na warsztatach rozwojowych. Ważna też jest obserwacja świata, porównywać go z tym, co się czyta. Książka nie jest zbiorem faktów. To katalog opinii, które mają pobudzać do wewnętrznej podróży. Ważne jest też, żeby w ogóle zauważać te elementy, które są opisane w książce, w świecie. Czasami dobrze jest też się przespać z tematem, wrócić do niego następnego dnia. Co ci się śniło? Czy to ma jakiś związek z książką? I last but not least, działanie, rób ćwiczenia, ale też sama wymyślaj, jak wprowadzić do życia to, co uświadomiłaś sobie w trakcie podróży po krainie mocy. I to, co jest na pewno ważną zasadą w przepuszczaniu, mniej znaczy więcej. Czasami wystarczy jedna strona, ale dobrze przepuszczona przez siebie, niż 50, ale przez które się przeleciało i które nie zostawiły wewnętrznie żadnego śladu. No dobra, to z takim przepisem na to, jak ożywić w sobie wyprawę po moc i z książki zrobić doświadczenie, to powiedzieć, o czym ona jest i jak jest zbudowana. Książka jest o kontinuum niemoc, moc, przemoc, czyli pozwala się przyjrzeć temu, jak się zachowuje moje wewnętrzne poczucie mocy. Wyobraźcie sobie, dla osób, które jeszcze tego nie widziały, takie kontinuum jako kreskę, na której po lewej stronie jest napisane niemoc, w środku moc, a po prawej stronie przemoc. I można się znajdować na tym kontinuum w różnych miejscach. Są też granice między niemocą a mocą i między mocą a przemocą, czyli każda, można powiedzieć, myśl, wewnętrzny stan, zewnętrzny można określić jako, że jestem blisko na przykład granicy z niemocą, ale nadal w mocy. Mogę określić, że jestem w samym środku tego kontinuum, albo bliżej granicy z przemocą, albo za granicą z przemocą. Tak? Mogę być w przeróżnych miejscach. I też w zależności od tego, jak długo jestem w danym miejscu, w ciągu dnia na przykład, czy w ciągu w ogóle takiego swojego poczucia w życiu, w codzienności, mogę narysować swój rozkład mocy, czyli nad tym kontinuum mogę narysować taką górkę przy granicy z niemocą i powiedzieć, że no ja jestem tak pół po stronie niemocy, pół po stronie mocy, ale tak bliżej tej granicy z niemocą. No i czasami mi się zdarza coś przemocowego i tam mam taki ogon narysowany na tym kontinuum. Tak? Czyli własny, subiektywny rozkład mocy można wrysować w te kontinuum. No i oczywiście jakimś takim stanem, do którego się dąży, to jest taki stan, w którym jest taki pagórek po prostu, gdzie najwięcej czasu się spędza w mocy i jakieś tam ogony mogą czasami wchodzić w niemoc lub przemoc, no ale powiedzmy te 80% swojej codzienności jest umieszczone w środku tego wykresu i oczywiście ta moc może być też niższa lub wyższa, czyli pagórek może być taki ledwo przy ziemi, <laughs> albo pagórek może być taki naprawdę niezłym Kilimandżaro.
I tu już z tego wychodzi taki obrazek, który każdy sam dla siebie może określić, jak czuje, jak u niego ten właściwie rozkład mocy na kontinuum wygląda. I w książce jest to oczywiście wszystko dużo dokładnie opisane, jak to zrobić, jak wyglądają te rozkłady, ale w książce jest opisanych 5 podstawowych rozkładów mocy, łącznie z opisem, co one oznaczają, zaraz o tym więcej powiem. I te rozkłady mocy są połączone z metaforami zwierząt morskich, ponieważ, i to akurat przyszło do mnie zupełnie w takim procesie twórczym, jak się spojrzy na przykład na kontinuum i na rozkład mocy, który jest właśnie taki bliżej niemocy, niemoc, moc i troszeczkę tam czasami w przemocy, to ten rysunek bardzo przypomina akurat wieloryba. I z tego procesu twórczego powstały właśnie metafory różnych rozkładów mocy połączone ze zwierzętami morskimi. I mamy delfina, wieloryba, żółwia, ośmiornicę, rekina i konika morskiego. Konik morski jest szóstym zwierzęciem. Dla tych wszystkich, którzy mają poczucie, że albo nie mogą, albo nie chcą się opisywać, to mają też do podróży po krainie mocy zwierzę, które ma taką queerową duszę. I te zwierzęta morskie i opis ich, i przymierzenie siebie trochę do kontinuum niemoc, moc, przemoc to jest pierwsza część książki. Później z niej, po takim wstępnym ustaleniu, jaki się ma rozkład mocy, przechodzi się właśnie do drugiej części, w której się pogłębia relacje ze swoim rozkładem mocy, ale też poznaje się pozostałe rozkłady, bo tutaj oczywiście nie chodzi o to, żeby teraz przylgnąć do jednej etykiety zwierzęcia, chociaż dobrze jest na podróż wiedzieć, jakby najbliżej mi jest do kogo, ale na przykład dla osób, które chcą w ogóle poznawać też, jak to się dzieje u innych ludzi. Dobrze jest zerknąć w ogóle na charakterystykę pozostałych rozkładów mocy. Każdy rozkład mocy jest opisany w książce i podane są też przykładowe myśli, przekonania, które się ma najczęściej, dominujące emocje i uczucia w danym rozkładzie, ale też charakterystyczne działania i zachowania, czy taki stan ducha i postawę, jak się przeżywa siebie w pewnym rozkładzie mocy, ale też jak dany rozkład mocy zachowuje się w relacjach. I na koniec można sobie przeczytać o takim kierunku transformacji, czyli co właściwie mając dany rozkład mocy warto jest zrobić, ale też w jaki sposób popłynąć dalej przez książkę, żeby przekształcać swoją moc. Oczywiście też przy każdym rozkładzie mocy trzeba poświęcić trochę czasu na to, żeby opisać siebie własnymi słowami, bo to, co jest przy opisie, to jest taka pewna propozycja, później uzupełniacie jakby samo takie poznanie poprzez pracę też z książką czy z notatnikiem, zapisując, jak wy właściwie macie.
Ja tu nie opiszę wszystkich rozkładów mocy dokładnie, bo to jest zrobione też w książce i musiałby bardzo długo trwać ten podcast, żeby to zrobić, ale chcę Wam mniej więcej przedstawić te zwierzęta. Zacznę od konika morskiego, bo jego jest najprościej przedstawić. Konik morski nie jest opisany w książce. Konik morski pozostawia możliwość opisania siebie w zupełnie taki wolnościowy sposób i wrysowania swojego własnego rozkładu mocy. Jak ja mam, tak? On jest takim tutaj, można powiedzieć, dzikim towarzyszem podróży. Delfin? Delfin jest takim rozkładem mocy, który jest skaczącym delfinem nad kontinuum mocy, czyli właściwie takim pagórkiem, który jest w środku tego kontinuum, czyli mamy taki rozkład mocy, do którego też dążą wszystkie pozostałe zwierzęta. Oczywiście ten pagórek może być mniejszy lub większy, więc te skoki delfina mogą być niższe lub wyższe, ale generalnie delfina charakteryzuje dosyć duże połączenie ze swoją mocą, obecność radości w życiu, takie poczucie, że często się odczuwa komunikację w takim flow z innymi ludźmi i generalnie jest dużo dostępu już do spokoju, ale też do dynamiki. Tak, to jest taka moc, która potrafi być i spokojna, i dynamiczna. I tu mówimy oczywiście o rozkładzie mocy, czyli takim, nie to, że czasami się to zdarza, bo każdemu czasami się to zdarza, tylko że te 80% czasu jest w takich stanach. To wtedy mówimy o rozkładzie mocy delfina. Później mamy rozkład mocy żółwia. Idę w kierunku żółwia, ponieważ żółw ma właściwie, jakby się spojrzało na wykres, bardzo podobnie jak delfin, czyli też jest w środku mocy, ale moc żółwia płynie z jakichś zewnętrznych struktur i układów i kontekstu, w którym jest żółw. Czyli na przykład żółw morski może czerpać swoją moc, oczywiście osoba z takim rozkładem mocy, nie żółw morski, <laughs> z tego, że na przykład jest profesorem na jakiejś uczelni. Daje to pewną taką, można powiedzieć, miejsce w hierarchii, pewną strukturę, z której się czerpie tą moc. To jest moc, która zaczerpuje się zewnętrznie. I taka charakterystyka żółwia to jest właśnie zasady i stałość, łatwość też poruszania się po strukturach i hierarchiach, bo jakoś ten żółw tam się musiał jakoś na tą pozycję wejść, tak? Moc, ponieważ to jest moc płynąca z pozycji też i przywilejów, to umiejętność czerpania z niej, ale też sztywność i ciężkość, która wynika z tej skorupy. Bo czasami może się okazać, że taka indywidualny rozwój mocy jest ograniczony właśnie tą skorupą i też daje to pewien koszt.
Idąc dalej mamy wieloryba, trochę już go zapowiedziałam, to jak sobie spojrzycie na kontinuum, to jest ten pagórek, on jest przesunięty bardziej w kierunku niemocy i wieloryb to jest właśnie takie odczucie, że tej mocy jest jednak w większości czasu za mało. Jest często spokojnie, ale właśnie zachowawczo, czyli że tam jest jakieś jeszcze odczucie, ach, mogłoby się bardziej, mogłoby się mocniej. Wieloryb jakoś zmaga się z jakimś kawałkiem tej niemocy, ale też ten ogon wieloryba, on potrafi albo wchodzić w przemoc od czasu do czasu, albo w autoagresję. Czyli tutaj ta niemoc jest kompensowana jakoś po drugiej stronie tego kontinuum w przemocy. No i u wieloryba to jest piękny opis w książce w ogóle też tych zwierząt morskich, ich takich podwodnych pieśni, które na wiele kilometrów się rozprzestrzeniają w oceanie. U wieloryba jest bardzo mocne marzenie o mocy. Idziemy dalej. Rekin. Rekin jest jakby po odwrotnej stronie niż wieloryb, czyli mamy górkę gdzieś na granicy mocy i przemocy. I u rekina jest sporo agresji, ale też sprawczości, czyli takiego jakby wpływu. Rekiny zdecydowanie wolą przemoc niż niemoc. I też tak charakterystycznym stanem jest sporo napięcia. Dużo jest też tak na takim współczulnym, lekko napiętym stanie w ciągu dnia. Ale oczywiście rekiny też mają ten kawałek niemocy, ale unikają go jak ognia. I piątym, ostatnim rozkładem mocy opisanym jest ośmiornica. Ośmiornica ma macki. I u każdej osoby, która się będzie identyfikowała z ośmiornicą, te macki mogą mieć charakterystykę różnych zwierząt morskich w różnych kontekstach, tak? Czyli może być jedna macka delfinowa, że świetnie się komunikuje, że jest flow i w ogóle. No ale mam też mackę, że w innym kontekście wychodzi ze mnie upiór i staje się rekinem, a jeszcze w innym mam kompletną niemoc i jestem wielorybem. Więc tu bardzo różnie może być. Ośmiornica charakteryzuje się właśnie tym, że ma inne zachowania w różnych kontekstach. W jednym kontekście jest w stanie być w jakimś jednej formie, a w innym zupełnie nie ma dostępu do tego, tylko zachowuje się zupełnie inaczej. I ta zmienność jest w zależności od roli, czyli taką też najbardziej charakterystyczną cechą ośmiornicy jest właśnie taka niestabilność, czy brak stałego dostępu do swojego potencjału. I w tej drugiej części właśnie zanurzacie się w te rozkłady, próbujecie się do nich przymierzać i ustalacie, który stanie się waszym tutaj zwierzęciem, towarzyszem na waszą podróż.
Część trzecia książki to Kraina Mocy. Ponieważ podróż odbywa się po Krainie Mocy, do każdej książki będzie też dołączona, oprócz tego, że ona jest w książce, mapa Krainy Mocy. I mapa Krainy Mocy, taka w formacie A3, wygląda jak taka stara mapa jakiegoś świata, jakichś wód, jakichś wysp, jakichś lądów i na mapie są naniesione wszystkie wyspy, zatoki i porty, czyli właśnie miejsca w książce, gdzie opisywane są różne zagadnienia, ale też porty ćwiczeniowe. I w Krainie Mocy jeszcze się za nie nie zabieracie, ale planujecie swoją transformacyjną podróż. I oczywiście można ją robić zupełnie na spontanie, czyli po prostu powiedzieć, a teraz płynę na 117 stronę i chcę się dowiedzieć więcej o niemocy, mocy i przemocy, a układzie nerwowym, jak to jest z moim układem nerwowym i z tym kontinuum, bo to jest bardzo na przykład połączone. A można sobie to zaplanować dokładniej. Tu nie ma na to jednego przepisu. To też ma być zabawa, to ma być wasza decyzyjność, to ma być oddanie się też pewnemu prowadzeniu, które wam się będzie wydarzać. Może poprowadzi was wewnętrzny przewodnik. I tu znowu nie musicie zapłynąć wszędzie. Uważam, że książka zrobił swoją robotę, jeśli zapłyniecie do jednego portu, ale on zrobi coś takiego, taki wgląd, takie doświadczenie, takie olśnienie, które zmieni wasz kurs w danym momencie. I już. I to będzie zrobione. Mniej jest więcej. Ale może popłyniecie dalej, oczywiście też zachęcam. W tej części też ustalacie właśnie, jak to chcecie robić, ale też takie praktyki mocy, czyli paliwo do transformacji, czyli tutaj Was zachęcam i do takiej 15 czy czasem 30-minutowej praktyki, sama ustalisz jaka długość, takiego energetycznego zastrzyku mocy, czyli co będziesz robić w trakcie tej podróży, żeby ją zasilić. I drugim wsparciem są randki z mocą, podobnie jak to było w drodze artysty, tam były randki z wewnętrznym artystą. Tutaj ja zachęcam do randek z mocą, czyli takim cotygodniowym czasem tylko dla siebie, który też tą moc będzie, chciałam powiedzieć stymulował, ale tu nie chodzi o stymulację, tylko o to, żeby naprawdę w takiej swojej codzienności pokazać, że to jest ważny proces, szukanie tej mocy i jej pielęgnowanie. Więc w tej części zastanawiacie się nad tym, co może być tym energetycznym zastrzykiem mocy. To jest coś, co ma być takie dostępne, szybkie, typu, nie wiem, właśnie włączenie swojej ulubionej muzyki, chwila na macie i tak dalej, ale też randkę z mocą, czyli coś dłuższego, na co może potrzeba więcej czasu, ale no raz w tygodniu, żeby się coś takiego odbyło. Jak już wiecie, którędy chcecie płynąć, czy jaki ma być ten pierwszy port, wiecie, co Was zasili w trakcie tej podróży, ruszacie do czwartej części książki Wyspy i Zatoki do rozważań, I tu są przeróżne eseje, które mogą Was zainteresować. Tak jak mówiłam, płyniecie tam, gdzie chcecie. Przykłady, co mamy w tych esejach, skąd się bierze w ogóle osobisty rozkład mocy, można sobie o tym poczytać, ale też skąd się bierze niemoc w ciele i co z nią można zrobić, żeby to przekształcać, przemoc wobec siebie, niemoc a widoczność, zdrowe granice i asertywność. To jest bardzo dużo różnych psychologicznych tematów, które są króciutko połączone z kontinuum niemoc, moc, przemoc. I na końcu każdego z takich tematów są właśnie obszary do rozważań, pytania i ważne jest, żeby nie pędzić, tylko przepuszczać dany temat przez siebie. I jak trzeba, szukać na jego temat, czy w tym temacie więcej wsparcia, więcej doświadczeń. Nie powiem, że wiedzy, bo większość tych tematów wymaga raczej doświadczeń niż wiedzy stricte, jak to tam co się dzieje. I ponieważ moc wymaga ćwiczeń i doświadczeń, część piąta książki to porty treningowe dla Twoich mięśni mocy, czyli część ćwiczeniowa książki. I tu są doświadczenia, ćwiczenia i też sobie wybierasz, które akurat do Ciebie przemawia i po prostu to robisz. I w tych portach treningowych tutaj mogę Cię zaprosić albo do realizacji jakiegoś projektu, albo żeby uruchomić energię życiową ku czemuś, albo żeby sobie poobserwować, nie wiem, mikrozachowania dominujące, które często się zdarza, że zabierają energię, jak się ich doświadcza w relacjach z innymi, no to dobrze jest je poznać, zauważyć, bo wtedy można coś z nimi zrobić. Albo zapraszam Cię do eksploracji radości. Nie ma chyba mocniejszej emocji, która jest przewodnikiem po kontinuum ku mocy. I jeszcze kilka innych doświadczeń. I tu mniej więcej, można powiedzieć, kończy się książka tak technicznie, natomiast ona w Twoim przypadku skończy się tam, gdzie się skończy. Wyruszasz w wyprawę po moc, po której się poruszasz tak, jak chcesz. Każdy z tych rozdziałów, zarówno ćwiczenia, jak i eseje, można je robić w dowolnej kolejności. Otwierasz krainę mocy, możesz wodzić palcem po mapie i powiedzieć dzisiaj to. I wierzę w to, że Twoja relacja z mocą, jak naprawdę zanurzysz się w tą krainę mocy, nigdy już nie będzie taka sama. Książka oczywiście to nie jest tylko moje dzieło. Książkę oprawiły pięknymi ilustracjami i grafiką trzy graficzki: Paulina Łoś, Kama Kościół i Julia Karwan. I to był naprawdę wspaniały, twórczy proces z dziewczynami, czasami razem, czasami ja oddzielnie z niektórymi z nimi, ale prawie pół roku trwało tworzenie grafiki do książki, bo nie mogłam sobie wyobrazić takiej podróży bez odpowiedniej oprawy. Książka oczywiście przeszła też porządną redakcję I 3 korekty. Bo słuchajcie, z taką ilością grafiki, to ta ilość bękartów, wdów i sierot i tych innych, wiecie, takich porzucanych liter na końcu była duża. To wszystko trzeba było popoprawiać. I redakcją się zajęła Ania Szczęśniak, a korektami Alicja Szalska-Radomska i Urszula Tyrała. Oprócz tego w książce pojawiają się krótkie takie opowieści o zwierzętach morskich, tylko teraz już nie rozumianych jako metafora, tylko prawdziwych zwierzętach morskich. I przed puszczeniem ich w świat skonsultowałam je z Martą Skorek, która jest gdynianką z miłością do morza, ale też uczestniczką programu w ośrodku HorseSense, tak się poznałyśmy. Jest członkinią Pracowni Badań Interdyscyplinarnych Europy Nordycko-Bałtyckiej i Arktyki i jakby zna oceany i morza bardzo dobrze, więc poprosiłam ją o konsultację, żeby tam nie było jakichś, że tak powiem, naciągnięć z mojej strony, bo czerpałam z różnych źródeł naukowych, ale wolałam, żeby ktoś jeszcze na to spojrzał przy tych opisach zwierząt morskich. I oprócz tej konsultacji zrobiłam coś, co robiłam tym razem pierwszy raz. Oddałam rękopis do czytania pierwszym czytelniczkom, które same się zgłosiły do mnie, że chętnie to zrobią i bardzo, bardzo za to dziękuję. I w tą pierwszą podróż wyruszyła Magda Mak, Marta Skorek, Joanna Duda, Asia Szczotka, Agnieszka Kowalska-Stasiak, Danka Grabczan i Iza Błaszkiewicz. I otrzymałam od dziewczyn zarówno opisy ich wyprawy, czyli bardzo często osobiste, intymne opisy, co dla nich się wydarzyło po lekturze tej książki, ale też wskazówki, co gdzieś jeszcze dodać, co było niejasne. Między innymi pod wpływem dziewczyn włożyłam wytłumaczenie, dlaczego jednak delfin jest tym zwierzęciem, do którego dążymy i że to nie ma nic wspólnego z ustawianiem w hierarchii, nie wiem, wieloryba do delfina, <laughs> co też jest w książce. I wiele innych jakichś rzeczy, które usprawnią już samą książkę dla pozostałych czytelniczek. Teraz pozostaje mi nic innego, jak oddać książkę w wasze ręce. Zachęcam do tej lektury, zachęcam do tego doświadczenia. Puszczam ją w świat. Jak myślę sobie o tej książce i puszczaniu jej w świat, to jest ze mną takie doświadczenie, jak się puszcza łódki na rzece, takie, wiecie, z kory własnoręcznie zrobione z małym żagielkiem, z jakimś marzeniem, z jakąś intencją, ale też w jakiejś kruchości w ogóle tego procesu. Mam bardzo poczucie, że jakoś gdzieś jestem w takiej kruchości wewnętrznej w tym momencie i puszczam tą książkę z taką intencją, żeby zrobiła to, po co została stworzona. Dziękuję Wam bardzo. Pa!